Halo, halo, witam, cześć i witam w dzisiejszym odcinku. Oczywiście ze mną dzisiaj taki skład, Patryk i Damian.
Witam.
Cześć.
Cześć, cześć.
No, będziemy się batelkować klasycznie, więc ktoś może oczywiście zrobić battle.
To kto robi?
Ale taką spokojną.
No dobra, to ja zacznę, bo ja mam mało pieniążków, to pod siebie coś skleję może, co?
To zacznij, zacznij, zacznij.
Ja przypominam, żebyście sobie otwierali darmowe skrzynki, dzienne skrzynki i tutaj ja otworzę sobie diamentówkę.
Dobra.
Fajnie, player. I gdzieś w środku odcinka oczywiście będą kody do wykorzystania. To też proszę oglądać uważnie.
Prosím. Taki
Chodzę.
No i pięknie dało.
spokojniaczek, delikatny.
Dobra, widzowie, robimy szybkie losowanie osóbki, która wygra Knife chyba Huntsman, tak, żeśmy coś żeśmy losowali w poprzednim odcinku, nożyk jakiś i osóbkę, która sobie wygra ten nożyk, więc zobaczmy. Fajny TOKIOX, pozdro z fartem. Okej, sprawdźmy, czy kolega ma wszystko. Dobra. Widzę, że są subskrypcje publiczne. To nie może się nie udać. No nie mów, że mnie nie ten. A nie jestem, dobra. Trade link, sprawdzamy, czy działa. Jeśli działa, to koska oczywiście jest twoja. I uwaga, działa. Także gratulacje, koska jest twoja i zostanie wysłana po odcinku. O. Idę zobaczyć.
Dobra, druga pozycja, jest dobrze, jest druga pozycja.
No mi się wydaje, że jedynak będzie teraz sypał.
I ten trójak. No ostatnio trójak nie chciał. Może.
Oby jedynka, oby jedynka, bo ja tu z najmniejszym budżetem się wdupcyłem. Trzeba coś powygrywać.
No zobaczymy.
A tam na koniec jeszcze takie niespodzianki mam na koniec, ale to tam
Zobaczymy, jak te pewory. Okej. Już się chyba wyłania.
No, niespodzianki, które nie dają.
wyłoniła się. Dają, dają, dużo dają właśnie.
No zawsze jest 50% szans, albo trafisz, albo nie trafisz, no i tak to wygląda.
Dokładnie.
No dawaj.
Majster, o Jezu, bravado. A nie, to takie, nie takie drogie.
Nie. Nie to.
No myślałem, że droższe to Bravado też, no.
O Jezu.
O, dla mnie.
700, no i dziękujemy.
Pięknie.
Krzychu Get Right.
Że trój... I że Getride w ogóle taki drogi jest? A no ta, bo on już nie gra nigdzie, to już jego nalepki drogie.
Dropsik. 120, fajnie.
Dobra.
No to nalepki to już... O, poczekaj, patrz, patrz.
Nie, no właśnie o tym mówię.
Ale sypło.
O, witam. LGB.
Spokojnie i zaraz pływa mi MP9 na jedynaka i to zgarnią i proficik
No i...
Dobra.
fajny. O Boże święty.
O.
O, no my się z Luxury nie lubimy, ale
A nie.
No nie lubimy.
ona coś mnie tam zaczepia, tak właśnie. O,
A tak psioczyła, że o, nic nie dają te skrzynki.
no bo my się nie lubimy ogólnie, no ale widzisz, no jak da, no to co ja narzekać będę.
I hot roll za czwórkę. To jednak ten dobra, ja na trójkę siadam teraz. Już nic dało,
No i
No
nie dało.
dobra, podoba mi się.
niestety.
Ile podbiłem? Mało. O, 700 zł tylko. No i fajnie.
No ale Patryk mi tu podbił fajnie, przyjemnie.
No troszkę tam, troszkę machnąłem, 4000.
Dycha z takiego batla, nie?
Dobra, i ja teraz robię tak, są nowe chyba walentynkowe.
Ale jaja.
To dodam.
Są nowe, są.
Są nowe, walentynkowe.
Jakieś tam są.
Jak to mówią, zakochani są wspaniali. Wielkie pozdro.
No to.
Amor Strike.
Dobra, zrobiłam taką. Trzech, prywatna.
Ej, ale to w ogóle Nafcia jest.
Gdzie?
Czy to nie Nafcia i Amar?
Co?
Gdzie?
Podobni.
A, faktycznie, to jest chyba Amar, no.
No.
A gdzie?
Na Vivid Bloom.
No jak zjedziesz se niżej, tak.
Tak, a no, Nawcia, Amar i kto jest po środku?
Dobra, ja wchodzę, czekajcie, bo się zapatrzyłem.
Wronek. Nie no, nie wiem, niepodobny właśnie.
Wronek? No ale faktycznie zrobili. No.
A, nie dołączyłem dalej. No.
<laughs>
Myślałem, że na dwujaku wchodzę, ale niestety.
Dobra, jako że walentynki, to prosiłbym, żebyście mi dali coś, tak? Pieniądze jakieś.
Jasne, nie ma problemu.
Dobra, bo ja mały budżet mam.
Ja wszystko zgarniam. No i...
No.
No takosę sypię.
No tobie wyjątkowo.
O, 40 groszy, 20, fajnie, no.
No, to dało.
O, no i po zawodach.
O!
Chociaż nie, czek, Gocia, Rapanui, Desert jeszcze tam.
Nie no, Desert Hydra jeszcze jest szansa.
Dobra, tutaj najfik.
O, 3 złote. No.
Fajnie.
Ja się fajnie bawię. O, kałaszek,
O.
O!
auk, a ja petunię za 7 dych. No.
O.
Klasa.
Fajno. Fajno, fajno.
Ej, a ten... A nie, to nie ten scout.
O, Master Guardian.
Guardian.
Nie Masterpiece.
Dobra, chociaż Masterpiece. Master Guardian, no. To byłby dobry skin.
Master Guardian. O, no i podbiłem
O!
O, dobra.
tylko.
Ale nie wiem kto, szczerze.
I teraz.
No ty chyba, ty.
No nie wiem.
No ja podbiłem tylko, widzisz?
O, jak miło!
No minimalnie, minimalnie.
Jak miło!
Fire Serpentem. Ale to dla mnie miało być, halo.
G for
Właśnie, mogłabyś taką battle zrobić, żeby Damian coś miał też?
Tak. Ja bym prosił, bo nie pobawię się długo z wami.
moją Valentiną.
Ej, kto to jest? No to wygląda trochę jak Wronek z prawej strony.
To może Wronek, a Wronek jest blondynem?
A ja wiem, kim on jest.
No. No jest.
No to może Wronek. Ale on nie ma takiej fryzury chyba na bok.
A, to jest na pewno Wronek. To jest na pewno Wronek.
Czemu?
Dopiero teraz przyjrzałem się.
A bo jest napisane jak W przecież.
Jest? A to
No.
No.
nie ten.
Jest napisane Amor Wronek Nafcia.
No.
Ja pierdzielę.
No tutaj trochę Nafcia oszukana, ale nie będę mówił już dlaczego.
Aha.
Ja wiem dlaczego.
Bo co? Ja się nie przyjrzałam. Zaraz zobaczę.
Bo oszukane, no.
No oszukane, oszukane.
Aha, to zaraz zobaczę. To tutaj ten. No tak dałam. Ja myślę, że to może oddać fajnie. Pyk
No.
Okej.
digielek.
Fajnie by było, jakby oddało, bo na razie to jest kicha straszna. Pusta makiermana, nie ma na wodę i nie ma na banana.
No słuchaj.
O.
Tak porówno na razie.
No ja, no kurde, ja mam skiny za 2 złote.
O 36 zł. Daj CZ, daj CZ, daj CZ. No, i Deagle za 500. A nie, 130
Nie, to
Nie, za
tylko.
nie ten.
180 berety człowieku Cobra Strike. O!
O.
O.
Dobra, ale konduktory jeszcze, dobra, to moje skrzynki są na pewno.
O!
O.
Patrz co się dzieje.
A z konduktora tutaj coś czuję.
Daj. No musi, musi, musi. AWP, dobra. Coś tam wpadło.
Dobrze, jest dobrze.
A już tak dobrze szło. No
O!
O!
No
właśnie, tak
No i
i witam!
czułam.
dziękuję, dziękuję.
Tak czułam.
Coś na podbitkę jeszcze.
Moja skrzynka. O, jeszcze motylek.
O!
No.
Ja pierdzielę, dobra.
No.
Jak ja na plus chyba już jestem.
Można się bawić, Damian.
Tak czułam. Możesz.
Ej, na plus jestem, miałem 3 dychy.
Dobra, a ja teraz...
22,5.
Czekajcie, gdzie są tu?
A niżej sobie zjedz, zobacz tam.
Aha, no to mega se gadacie.
Co?
Co?
A co w Nafci?
Co?
No ładnie zrobili ją.
No ale to nie, ona tak nie wygląda.
Nie, nie.
Jak nie?
Nie, nie, nie. To jest leciutko zakłamana po prostu grafika.
<laughs>
Nie no, klasa.
Ja bym prosił GeForce się na następny raz poprawić. <laughs>
Dobra, zrobimy... A co się będę tego?
Aha, bo tu są... No zrobili ten... A tu też było pisane, że Bandura, Ginold, Mergani.
Dobra, zrobimy tak.
Ostatnio się zastanawialiśmy, kto jest kim.
No jak W napisana, a my zgadujemy.
Ślepi.
Zapraszam, taka już konkretna, nie?
Dobra, dwójak teraz. Let's go.
Konkretna. No gdzie tam dwójak? Jedynak oczywiście.
Nie, nie. Jedyne...
No teraz na trójce, na trójeczce teraz bym prosił właśnie, bo też nic nie wygrałem od początku.
Ja zrobiłem po ciebie.
No, dobra.
Nie no, i se wypłakał, ty.
No i witam.
Płakanie, nie.
Zrapanuja, coś takiego sypło. Blue Steel za 5700.
Zrapanuj lubi. No to trzeba przyjąć taktykę na płakanie, no. Nic nie daje.
No, no, no.
No tak, jeszcze.
Aj, aj, aj.
No, fajnie.
Coś by dało w końcu może, dzięki, kurwa.
To coś by dało i 3 razy sypło.
Dobra.
Fajnie, fajnie.
Ta Rapanui jakaś średnio daje.
Dobra, weź sobie te moje kałachy po 18 zł.
Ja pierdzielę, co mu daje?
No lipa, tu nie wiem, czy jest powrót jakiś.
Nie, no tu już nie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ze Space'a tu by musiało, nie wiem co.
GG. I po...
No, podbijanko jeszcze.
Na podbitkę teraz, moi drodzy.
To nad Luxury nie ratuje tego. O, Masterpiece.
Nie no, 6 koła, no co by to musiało wypaść, żeby to odrobić?
No nic, no można tylko podbijać mu. Ja pierdolę.
Nie no, z Luxury Knife'a... A nie no, chyba nie.
No talon jakiś by mógł wypaść.
No ale to jest... Ja lubię luksury, ale...
No.
Ono musi się zebrać, żeby dać.
Po 500 zł. Dobra, koniec, no.
Dej, dej. Oj.
No
The end. A jeszcze
No, no nic.
bo...
podbitka.
Co mogę wam
Klasa, ile?
Nie no, to nawet szans nie było żadnych.
powiedzieć?
30
Ale
Co mogę wam powiedzieć?
koła.
rozjechał.
Dobra, dawaj, kręć jakiegoś tam wariata.
Coś zrobię. Za ile mogę, kochani?
Wariata.
Za ile?
A za ile chcesz, rób już. Już mi nie zależy mi na tym.
Za ile chcę?
Ja wiem, że jednego wygram.
Damianowi już nie zależy na wygranej.
Tak, bo ja wiem, że wygram teraz.
Dobra, to zrobię tak, Damian, pod ciebie coś.
Ja sobie jestem...
Nieważne co nasz pącisz, i tak będzie pode mnie.
Boże, na szczęście Excalibur.
To zrobimy tak. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk.
No nie!
Cyk, cyk, cyk.
Close.
A jak jest ogień na skrzynce, to znaczy, że najwięcej otwierana ta skrzynka jest?
I robimy pyk, pyk, pyk. Tak, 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 że jest gorący towar.
Tak. Tak, no.
No to Ginold ogólnie ma na swoich skrzynkach dwóch.
Denis też.
Gorący towar. 20 tysięcy otwarć.
Zapraszam was.
Ja mam 5800. Dobra.
No, ja powiem wam.
Co to, co to, co to za... Jezu, za ile?
<laughs>
14 800.
Ale jak to, gdzie to w skrzynkach to widać?
O!
Przecież tu... A, bo tam hole jest.
Poczekaj, powolutku, powolutku, powolutku.
Dobra, już widzę tam. Się wyłoni. Jeszcze Olympusa dałeś, człowieku, toż to nie sypnie nic.
Ale popatrzcie, jak ładnie dało. To patrz, co się dzieje z Olympusa teraz.
No, on lubi, nie lubi dać, no.
A jeszcze Lorkat, o Jezus Maria, dobra, to nawet nie patrzę na ten start, bo to...
A, bo ja na pierwszym jestem, dobra.
Wszystko...
Patrzyłem na ciebie, Pewor.
Te trzy skrzynki zadecydują o zwycięstwie.
O!
Tu nie ma co patrzeć teraz.
No nie, no ale skrzynki za 400 to ładnie dają.
Ładnie dały, ale ja się nie cieszę, bo jest Holy Olympus Lorka. I pewnie mnie zdyma.
Okej.
No tu może stać się wszystko.
Dobra, przewiduję, 40 tysięcy będzie do wygrania tu z tej batli.
I ja daję 44,5.
Oho.
Albo
Dobra. Ładnie.
Fajno, fajny
chuja segment.
Olympus, let's go.
gucik, fajny. No, let's go, let's go.
O!
Ja pierdzielę.
O
O
Oj.
matko. I kto?
kurwa. Jola.
Ja.
Nikt nie zgadł.
35,5. No nieźle.
Dobra, no to Ola Ruplasta.
Tak jest.
Za 15. Wszystko co mam.
Dobra, to damy tak. Pyk.
Same takie potężne skrzyneczki bym poprosił, żeby było na czym zarobić tutaj.
All in.
Jak teraz nie wygram, to nie wierzę.
Żeby był za 15 i do wygrania 100.
15 700?
100. 200.
Oj.
Nie mam 15 700 niestety. Może jak nie, jak strzelam też nie mam. Mam 15 100.
Dobra, to dam tak.
Poczekaj, bo ja też coś muszę. Wydam trzech, prywatna pik. Zapraszam. Same potężne skrzynki.
No wchodzę. Na dwojaka wejdę, Pewor.
O, i to bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo trójak teraz szczęśliwy.
Teraz jedyneczka. Dawno nie była.
Nie, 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 nie. Ja pierdzielę.
O matko.
Dobra, 2400 to jeszcze do zrobienia jest.
Dobra.
Ja nie, no co jest z tą dwójką?
Dobra, dobra.
A trójka? Zapomnieli o trójce już?
O, to
No,
O.
arabeska.
jo. Dobra, już mi się nie chce.
No i właśnie. To była podbiteczka.
O, sztyleto za czwóraka.
O, za trzy, za trzy.
Nie, za trójaka. To tylko z Lorka z Big Baller mnie ten ratuje.
Sztyleto teraz dla ciebie.
Big Baller, daj, my się lubimy, nie? Big Baller.
No.
Ja się z Big Ballerem strasznie nie lubię.
Yes.
No ale meduska tu może jeszcze.
No, Pewor, wydaje mi się, że...
No, żeby nie ta arabeska. Nie no gdzie?
No...
Nie no gdzie?
No i uwaga.
No gdzie?
No i ja, Boże, ile ja dzisiaj wygrałam.
Ale było close, no.
Close, było close, było close.
Podoba mi się i laścik zawsze do mnie. Pamiętajcie, grajcie z głową, przypominam kod TOKIOX i do zobaczenia, pa!
Nara.
Nara.